Witam, tu Magda i kolejne proste, smaczne i szybkie w przygotowaniu danie. Dzisiaj podsyłam wyzwanie Tomkowi z magicznego składnika. Konkurs Bosch, gotowanie z blenderem. Tym razem wyzwanie najsłodsze, bo deserowe. Dla przypomnienia, można kupić blender Bosch i wziąć udział w konkursie. Warto zgłosić swój przepis, bo są super nagrody. Zobaczcie moją propozycję, będzie bardzo prosto, za jakiś czas pewnie zareaguje Tomek. Ja serdecznie dziękuję wszystkim za wspólną zabawę i udział we wcześniejszych edycjach i zapraszam na prosty i pyszny deser. Jak zawsze ma być przygotowany tylko blenderem. Dzisiaj wykorzystam końcówkę do ubijania. Zrobimy kokosanki, świetne same w sobie, ale także do lodów, letnich owoców, czy na przykład do mrożonej kawy. Kokosanki robię na wiele różnych sposobów, z samej piany, z piany i żółtek, podmieniam dodatki. Dziś wersja chyba najprostsza, ale też jedna z moich bardziej ulubionych. Rozbijam jajka i dzielę je na białka i żółtka, tak żeby do białek nie dostał się ani skrawek żółtka, bo się dobrze nie ubiją oczywiście. Żółtka odkładam do innego dania, a białka ubijam na sztywną pianę w pojemniku blendera lub w osobnej misce, bez znaczenia, i tak się świetnie ubiją. To także smaczny sposób na białka, jeśli zostaną z innego przepisu. Stopniowo dosypuję cukier, jakieś 100 gramów, dodaję go powoli, łyżka po łyżce i cały czas ubijam. Dobra, piana sztywna i dobrze ubita, zobaczcie. Na koniec dodaję tutaj 100 gramów wiórków kokosowych i delikatnie mieszam, łącząc je z pianą. Można dodać też drobno posiekane lub zmielone orzechy dla wzbogacenia smaku, ale u mnie dziś klasyczne kokosanki, bo o takie poprosiły mnie dzieci. Z masy formuję teraz kulki, układam je na blasze wyłożonej matą lub papierem do pieczenia. Ja pójdę krok dalej i wykorzystam wafel, który mam akurat w szafce. Będę piekła kokosanki na wafelkach. To może być na przykład andrut, czyli wafel, który spokojnie można kupić w wielu sklepach i wtedy kroję go nożem lub nożyczkami na mniejsze kawałki, lub jak u mnie mniejsze wafelki, które kiedyś kupiłam z myślą o podawaniu na nich domowych lodów. Spokojnie jednak można też kłaść tę masę bez wafla, prosto na blachę wyłożoną papierem lub matą. Gotowe? Wstawiam do rozgrzanego do 150 stopni Celsjusza piekarnika i piekę przez jakieś 25 minut w funkcji grzanie góra-dół. Upieczone wyjmuję i zostawiam, aż ostygną i można podawać. Kokosanki są pyszne, delikatne i cudownie chrupiące. Podam je do mrożonej kawy z cynamonem. Kawa będzie mocna i bez cukru, bo słodycze dostarczą tu kokosanki. No spróbujcie, coś pysznego. Doskonale wiecie, że takich deserów można przygotować mnóstwo, szczególnie o tej porze roku. Smoothie, koktajle, domowe lody, kremy, ciasta, według uznania i pomysłu. Zgłoście więc swój przepis na stronie konkursowej. Link podam w informacjach pod filmem, bo atrakcyjne nagrody tylko na Was czekają. Ja jak zawsze trzymam mocno kciuki i życzę powodzenia i zachęcam do wzięcia udziału w konkursie. Powodzenia!